Cześć, z tej strony Gosia i Asia z tuczytam i dzisiaj przychodzimy do Was z letnim tagiem. Właściwie lato jeszcze trwa, więc nie jest za późno. Wakacje się skończyły, więc już tak naprawdę rzutem na taśmę wykonamy ten tag, do którego nominowała nas Olga z Wielkiego Buka, która też ten tag przetłumaczyła, bo oryginalnie jest to tag stworzony przez Jesse'ego the Readera.
The Readera.
Bardzo dziękujemy za nominację. Filmik Olgi znajdziecie w opisie poniżej, a my teraz przechodzimy do pytań. Będzie to taka szybka akcja, bo tag jest krótki. Początek lata, czyli książka, która przyciąga uwagę już od pierwszego zdania i tutaj chodzi o to, żeby podać zdanie, które tak po prostu chwyta. Co tam masz? Nie masz zdania.
Nie mam zdania, ale mam książkę, która jest bardzo, bardzo znana, więc możecie sobie to zdanie sami wyszukać. To jest 100 lat samotności Marqueza i jest to zdanie, na temat którego po prostu prace naukowe powstawały.
Tak. Chwilę.
<laughs>
To nie jest takie trudne, jak wybrałaś akurat 100 lat samotności. Wiele lat później, stojąc naprzeciw plutonu egzekucyjnego, pułkownik Aureliano Buendia przypomniał sobie to dalekie popołudnie, kiedy ojciec zabrał go ze sobą do obozu cyganów, żeby mu pokazać lód. Tak, pamiętam to zdanie bardzo dobrze. Ja mam zdanie z książki, której nie mam na półce, bo pożyczyłam chyba mamie, ale znalazłam je, ponieważ pojawiło się w naszym wyzwaniu First Sentence Challenge i Asia mi to zdanie zadała.
Zachęcamy do obejrzenia, jeśli nie widzieliście.
Tak. Na pszenicznych równinach zachodniego Kansas, gdzieś tam, jak mówią mieszkańcy innych części tego stanu, w odludnych rejonach leży miasteczko Holcomb. Jest to pierwsze zdanie z zimną krwią Capotiego. I to, co jest w tym zdaniu takie chwytające, to jest to gdzieś tam. Czyli miasteczko na obrzeżach, zapomniane, takie pozostawione samo sobie, czyli coś, o czym bardzo lubię czytać, więc chwyciło mnie to zdecydowanie od pierwszego zdania. Za gorąco, żeby wychodzić, czyli książka idealna, by zaczytać się w czterech ścianach. Ja stwierdziłam, że to musi być taka książka, która jest gruba, więc no, nie chcę się jej wynosić, nosić w torebce, nie nadaje się na podróż, ale równocześnie wciągająca. I ja wybrałam Lśnij Morze Edenu Andresa Ibaneza i to jest akurat książka, którą ja czytałam na wyjeździe, więc może nie jest to <laughs> najlepszy przykład, ale niespecjalnie się wtedy przemieszczałam. Jest to jedna z tych... Zdemonetyzuje nas. Jest to jedna z tych książek, o których wam nie opowiedziałam. O których powiedziałam, że opowiem i nie opowiedziałam. I to jest jedyna książka, którą przeczytałam od początku powstania tego kanału, o której nie opowiedziałam. Jest to powieść będąca takim alternatywnym rozwinięciem treści, które pojawiały się w serialu Lost, Zagubieni, o ludziach, którzy przeżyli katastrofę samolotu, znajdują się na pozornie bezludnej wyspie, na której dzieją się różne dziwne rzeczy.
Mhm.
Jest to bardzo taka szalona powieść. Jeszcze chyba dziwniejsza niż serial, mam wrażenie. Tutaj autor pozwolił sobie tak naprawdę na wszystko, co tylko przyszło mu do głowy.
A dużo serialu widziałaś?
Widziałam Dużo, dużo widziałam, ale nie dotrwałam do końca.
Ja chyba ze dwa sezony.
Natomiast jest to taki właściwie realizm magiczny, bardzo południowy i to jest taka książka, która mnie bardzo się podobała, bardzo mnie wciągnęła, dobrze mi się to czytało, ale równocześnie nie jest to taka powieść, którą mogłabym polecać wszystkim dookoła, bo ona jest tak dziwna, że albo się to kupi po prostu jako całość i pogodzi się z tym, jakie tutaj są wątki, albo kogoś to odrzuci. I ja myślę, że to jest taka książka, która właśnie albo się bardzo podoba, albo odrzuca. Także polecam spróbować, ale nie gwarantuję, że to będzie książka, która wam się spodoba.
To ja też mam grubaska i to jest Obca Diany Gabaldon, która zawiera takie opisy miejsca, przyrody, tak, że właściwie tak jakbyśmy w tej Szkocji, w tych górach, na Highlands byli i absolutnie tym mnie ta książka kupiła, już nawet nie samą tam fabułą, która też jest wciągająca, nie powiem, ale to, co się tam dzieje w opisach kultury, przyrody, obyczajów jest niesamowite.
O. Że można się nie ruszać. Mm. To prawda. Letnia wycieczka samochodowa, czyli książka idealna na wyjazd, czyli przeciwieństwo tej poprzedniej. Ja wybrałam opowiadania Etgara Kereta, w tym wypadku Rury, dlatego że są to takie mikroopowiadania. Najkrótsze są dosłownie, no, takie.
I szłaś gabarytem tu w tych dwóch kategoriach.
Tak, no i można tę książkę wrzucić do plecaka i na przykład wyjąć i przeczytać sobie jedno opowiadanie podczas przerwy na szlaku na przykład i nie tracić wątku, dlatego że są to takie małe, ale skończone utwory.
No ja mam zupełnie inaczej niż ty powiedziałaś, że teraz będzie przeciwieństwo poprzedniej kategorii, a u mnie właściwie Obcą można by podpisać też pod tą kategorią, bo dla mnie książka idealna na wyjazd to najczęściej sprawdza mi się książka, która dzieje się w miejscu, do którego jadę.
Mhm. Tak.
I gdybym jechała faktycznie do Szkocji w góry, to Obca jeszcze więcej mi tych bodźców by dorzuciła, ale żeby się nie powtarzać, wybrałam Katedrę Marii Panny w Paryżu, bo to jest książka, która zdecydowanie, zwłaszcza teraz
Jest związana z miejscem.
w Paryżu na pewno by zrobiła duże wrażenie.
Mrożone herbaciane pyszności, czyli książka z zimną scenerią. I to jest takie pytanie, które powraca w różnych tagach, więc u mnie i odpowiedź trochę powraca. Też zresztą do takiego zaczytania raczej w domu. Terror Dana Simmonsa, czyli horror oparty na historii statków Erebusa i terroru. Wyprawa arktyczna i zamarzanie w lodzie i po prostu faktycznie czuje się to zimno, bardzo takie sugestywne opisy Arktyki, a równocześnie jeszcze taki dreszcz strachu, no bo mamy tutaj potwora z lodu, który atakuje podróżników, także bardzo, bardzo zimowa książka, chociaż wyjątkowo czytałam ją latem, A ja zwykle staram się dobierać lektury tak klimatycznie, lubię mieć taką pogodę w książce jak za oknem.
To ja temperaturowo zupełnie odwrotnie.
Ale jak ktoś chce się schłodzić, to zdecydowanie polecam Terror.
Ja mam książkę, którą czytałam po angielsku, Popular Music from Vittula, autorstwa Mikaela Niemi. To jest książka, którą dostałam od Finki. I jest to książka, która dzieje się na bardzo, bardzo północnej Finlandii. I czuć tam ten klimat. To jest taki z wieloma elementami realizmu magicznego, takie wspomnienia z dzieciństwa. Autor pisze o tym, jak wyglądało jego dzieciństwo, jakieś takie sceny, które zapamiętał z dzieciństwa i one się zaczynają jak sceny normalnego dziecka, a rozwijają się tak, że no nie może to być prawda <laughs> tak do końca.
Mhm.
Świetna.
Teraz myślę, że jeszcze zimę muminków można by to podrzucić, tak a propos Finlandii.
Można by.
Słoneczne poparzenie, czyli książka, która zawiodła cię w tym roku. Proszę.
Ja mam dwie. Pierwsza to Zgubiono, znaleziono, Brooke Davis i to miała być taka książka, taka do zastanowienia się, taka filozoficzna i to jest opowieść o małej dziewczynce, która robi zakupy z mamą w dużym centrum handlowym i nagle jej mama znika.
Mhm.
I nie wiadomo dlaczego. I ta dziewczynka...
A to jest młodzieżowa książka, czy nie?
Nie, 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 nie. To jest takie z aspiracjami, powiedziałabym, do takich przeżyć jak po czytaniu poezji książka bardziej. I sam pomysł jest świetny, bo ta dziewczynka najpierw na mamę czeka, rozmawia z manekinami, obserwuje, jakie obuwie noszą ludzie i rozpoznaje, kiedy tam jej mama przejdzie.
Mhm.
Później pojawiają się inni bohaterowie, każdy z nich ma jakiś tam problem i oni się łączą w taką jedną dziwną grupę, która się nawzajem wspiera i uczy różnych rzeczy. Tylko że te wnioski, tak, tylko że te wnioski płynące z tej lektury są po prostu tak łopatą kładzione, że no czułam się, jakby ktoś wątpił w moją inteligencję bardzo.
No to brzmi bardzo dobrze. A...
A druga książka to jest niestety, ale wydaje mi się, że to dlatego, że w złym momencie ją czytałam, po Nie w czasie Wita Szostaka, bo to jest powieść, która bardzo wyraźnie nawiązuje do wszystkich jego poprzednich powieści i ja po prostu za mało jeszcze przeczytałam.
O. A...
Muszę najpierw przeczytać dużo więcej.
Rozumiem.
Ja rozpoznaję kilku bohaterów z tej książki.
A to jest powieść? To nie jest zbiór esejów?
To jest jakiś taki pamiętniko coś, bardzo formalny taki eksperyment, bym powiedziała, i zdecydowanie bardzo osobista książka, więc ponieważ ja go nie znam jeszcze, mam ambicje poznać, więc Chochoły muszę najpierw zdecydowanie przeczytać, a potem wrócić do tej książki.
Mhm. Mhm. Czyli dla fanów. Ja wybrałam Zabójczą biel Roberta Galbraitha, czyli J.K. Rowling, najnowszy kryminał.
Lubię tę serię. Nie wiem, czy czas przeszły lubiła mnie, byłby bardziej odpowiedni. Bardzo lubię bohaterów i o ile trzecia część to już podobała mi się mniej, to ta czwarta jest po prostu beznadziejna moim zdaniem. To znaczy tam się nic nie klei i książka jest koszmarnie nudna. To jest chyba najgorsze, co można powiedzieć o kryminale.
Ups.
Bo moim zdaniem, no, jak już nie wciąga, to no to po co to czytać? Nie wiem, czy będę czytała dalej.
A jeszcze jest dalej.
To znaczy, może będzie, no bo zdecydowanie książka wymaga kontynuacji, ale naprawdę bardzo, bardzo się zawiodłam.
Aha.
I miała to być taka lekka rozrywka i nie wymagałam naprawdę niczego więcej, ale no, mało byłam rozerwana jednak. <laughs> Upalne czytadła, czyli jedna z najlepszych twoich książek tego roku.
No jak ktoś oglądał, to wie, że Piotruś Pan jest zdecydowanie pierwsze miejsce i naprawdę będzie ciężko znaleźć coś, co go przebije. I myślę, że w każdym gatunku, bo to jednak było takie przeżycie dla mnie emocjonalnie jakoś tak angażujące, że choćbym przeczytała świetną książkę, to zawsze ten Piotruś Pan gdzieś tam mi <laughs> będzie z tyłu głowy wracał.
Ja bym mogła kilka wymienić, ale ponieważ upalne czytadła, to wybrałam Euforię Lily King, którą też pożyczyłam, więc nie pokażę, czyli opowieść o trójce antropologów badających rdzennych mieszkańców Nowej Gwinei.
Okej.
Książka upalna, słychać po prostu bzyczenie owadów i pot ścieka po plecach, jak się to czyta.
O.
Dlatego świetna moim zdaniem lektura na wakacje, no bo ja właśnie lubię, jak mi temperatura za oknem pasuje.
Mów, mów, przypomniałam sobie.
Tak, a oprócz tego naprawdę ciekawa historia i naprawdę ładnie napisana książka. Nie wiem, czy ona będzie u mnie na pierwszym miejscu, bo cały czas mam jeszcze Dziewczynę z Kombini, Grona Gniewu, czyli te książki, o których już mówiłam, ale jak upalne czytadło, to zdecydowanie Euforia.
To ja bym do upalnego czytadła mogła dołożyć tamte dni, tamte noce, gdyby ta książka mi się podobała. Ale tam też w filmie zdecydowanie słychać brzęczenie much i widać ten pot po prostu wszędzie.
Tak. Tak.
Film jest bardzo dobry, a książka nie podobała mi się.
Bardzo jest letni. Mhm. I to już wszystko. Dziękujemy Oldze za nominację. Kogo nominujemy? Ja nominowałabym Olę z Jeść Treść, zwłaszcza, że dawno niczego nie nagrywała.
Mhm.
I idąc tym tropem, Zuzię z książki W podróży.
Podróży.
Może będą miały okazję wrócić na swoje kanały, także zapraszam je do wykonania tego tagu. I też zapraszam Was, żebyście podzielili się w komentarzach swoimi odpowiedziami, a oprócz tego
Łapka w górę, subskrypcja, obserwujcie nas na Instagramie i Facebooku i do zobaczenia następnym razem.
braw. Pa! Cześć, z tej strony Gosia i Asia.
Obie tuczytam.
<laughs> Dobra, jeszcze raz.